Cześć, siemanko wieczorową porą, tutaj Patrycja z Pychatkowe Rękodzieło. Jak już się przedstawiam, że cześć, siemanko wieczorową porą, to podejrzewam, że ten filmik pójdzie raczej wieczorem. Zapraszam Was dzisiaj na haul zakupowy. Zresztą haulem też nie można nazwać. Jest to paczuszka DT ze scrapkowo.pl. Moja druga w tym momencie. Już ją lekko otworzyłam, żeby tutaj też aż tak bardzo Wam nie szeleścić. Jakoś tutaj postaram się dobrać do niej. Nie ma tutaj jakoś tak, wiecie, super multum rzeczy. Ale zaraz zobaczymy, co tutaj w ogóle jest. O, tak będzie chyba lepiej, jak ja to wszystko wyciągnę. I tak, na początek zaczniemy. Tu wzięłam srebrną pastę Pearl Silver. To jest akrylowa pasta na bazie wody, która tworzy niesamowity, przestrzenny efekt z zmieniającym się drobinkami w kolorze srebrnym. Ja widziałam gdzieś inspiracje, filmiki z tą pastą. Bardzo mi się podobała. Mam nadzieję, że to była ta, że nie pomyliłam firmy czy nazwy. Więc zobaczymy. O następne rzeczy. Że chwilę Wam poszeleszczę. Nie. Hop. Tak jak widzicie, na pewno wzięłam ze Scrap and Me gnomki. Mam ostatnio bzika na bazie tych gnomków, więc mam te zielone. Miałam te jedne czerwone, ale wykorzystałam do ateciaków na któryś tam zlot, czy nie, na wymiankę u Olgi w zeszłym roku. Teraz wzięłam sobie też te nowe, nowe, nie nowe, no one wyszły już chyba w zeszłym miesiącu albo jeszcze wcześniej, ale te takie morskie. Ja raczej prac morskich nie robię, no ale gnomki. No proszę Was, gnomki. Trzeba było wziąć. Tak jak mówiłam Wam też poprzednim razem, zaczynam szaleć z mediami, chcę zacząć szaleć, więc wzięłam też z 13 Arts Color Glowy. To są chyba kolory. Tu jest Smoky Quartz, a tu jest Labradorite. Jakoś tak. Obiecałam Wam filmik już na poprzednim tym live'ie, czyli w poprzednim filmiku 2 albo 3 miesiące temu, że będziemy robić testy. Do testów jeszcze nie doszliśmy. Ja już nawet nie pamiętam, z czego to miały być testy, bo na pewno miały być testy z tego. Nie z żywicy, że tam się będzie żywica po głowie chodzić. Na pewno miały być testy z embossingu. Ja te filmiki przejrzę, zacznę sobie spisywać w ogóle, czego mam zrobić testy, żeby porównywać. Więc tak, tutaj wybrałam sobie właśnie te dwa Aha, tu z Krakowa został jakiś ateciaczek. Wzięłam sobie te dwa właśnie Color Glowy. Wzięłam sobie też koronki. Koronek sztuk 3. Jedna koronka jest takie, że jest jakoś... Chciałabym to otworzyć bez uszkodzenia, ale się chyba nie da. Ja Wam te koronki też podlinkuję. To jest koronka taka, że jest kwiatek, listek, kwiatek, kwiatki, listki. Taka, żeby była wygodna do ucinania. Tu jest taka koronka, że jest taki jakby ala serduszko z takim pióropuszem. Więc też zobaczymy. A trzecią? Nie pamiętam. Zaraz zobaczymy, bo tą trzecią to jakoś otworzę w miarę normalnie. A, też taka właśnie była, żeby ją gdzieś tam, gdzie niegdzie poupychać. Tak wygląda. Taki frędzelkowaty. Coś takiego. Taką koroneczkę sobie wzięłam. Następne, co wybrałam, to wybrałam sobie takie na drucikach świecidełka. Wzięłam tylko na próbę, żeby nie szaleć. Takie pojedyncze. Jeden jest z zielenią. Czy ja tego nie urwę jakoś? Czemu to nie chce wyjść? Aha, część wyszła przez dziurkę, a część wyszła tym. No, zdolna jestem. O. Takie na drucikach. Jedne są zielone, drugie są takie brąz, ni to fiolet. Nie wiem, czy to bez światła nie będzie lepiej widać. U mnie ta lampka, ja naprawdę muszę nową lampkę sobie zaopatrzyć się. Albo przynajmniej w inne światło. Tu jest takie mieniące się ni to fiolet, ni to brąz. Coś takiego. Tu mamy taką jakąś sypiącą się roślinkę. To jest nie gipiura. O, nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywa. I wzięłam sobie tekturki. Jedne ze skrapińca, drugie z laserowe lowe. Z hostiami na prace komunijne. I w końcu, bo mi się już od dawna marzyła, to jest ta gumka chlebowa, czy jak to się tam nazywa, do wymazywania kleju, bo nie ukrywam, że przy czarnych pracach, które lubię robić, ten klej mi irytuje, no pojawia się, jednak tam gdzieś od czasu do czasu wychodzi co nieco, więc przyda się ta gumka. Więc mam gumkę, mam tym razem tekturki, mam nową pastę też do wypróbowywania, są dwa pyłki Color Glowy, takie jakieś druciczki, trochę zieleniny, do tego są koronki i tak wygląda moja paczuszka DT na ten, nie jest kwartał, na te 2 miesiące.
I cóż, to był szybki haul. Nie mam nic więcej Wam do pokazania. Mam nadzieję, że będziecie mieć dobry wieczór. A ja życzę Wam wszystkiego co dobre. Trzymajcie się cieplutko.